Cześć, witajcie. Prawy błotnik gotowy, powzmacniany. Tutaj ze strzałami. Jeden, później drugi, tam od tyłu. Także błotnik bardzo sztywno się trzyma, nie trzeba żadnych rozpórek dawać między błotnikami. No i tutaj ten uchwyt z prawej strony był, też było wygnite, oderwane, ale udało mi się jakoś to odtworzyć. Ten już jest gotowy, boczki wymienione. Ale niestety ten był tak skorodowany, tutaj było wygnite, naspawane, tu była masakra. No i musiałem coś takiego, aha, przed tą przymiarką musiałem go tam wyprofilować, bo też był zmasakrowany po tylu latach. Tutaj są wzmocnienia. Tutaj po prostu było pozaginane tak, że w ogóle nie przypominało tego łuku. Musiałem odtworzyć ten łuk, jeden, drugi. Tutaj z niepogiętej, niepogiętego elementu. No i tutaj cyknąć i doginać ściągaczem, cykać i, i tam dopukiwać i, i wyjść z tym łukiem, nie? Tu jeszcze będzie dopukane pod szpachel. Te otwory będą wszystkie zaspawane. Te będą zostawione, bo to będzie do daszku. No i wymyśliłem coś takiego, że przeniesienie wymiaru z prawego na lewy czymś takim, to znaczy profile, poziom, tutaj podparte na pręcie przykręcone do, pod, do podnośnika tylnego, żeby to było stabilne. No i tutaj kawałek blachy, kwadrat, żeby błotnik się nie wgiął. Musiałem tutaj wywiercić otwór, który zaspawam. No i tutaj kawałek profila. Tu jest ten poziom, co z tamtej strony. Tak samo podłożone trochę. Błotniki po milimetrze idą w tą stronę. Ta część zewnętrzna troszeczkę milimetr do góry, bo jak później przyjdzie daszek, rurki, to wszystko będzie tu się siadać. Obciążenia, to myślę, że to się wyrówna. A jak się nie wyrówna, to też nie będzie. Ale zawsze daję wyżej gdzieś, jak jest obciążenie, żeby w razie czego się wyrównało. Albo z biegiem lat siadło, nie? Także tutaj Tak to wygląda. To jest jeszcze tak na oko tylko przystawione, bo ja tutaj sobie to teraz jest troszeczkę dokręcone, ale jak poluźnię tutaj szpilkę, to ja sobie go przesuwam tutaj jak mi pasuje. Teraz muszę pomyśleć skąd, gdzie, jak jeszcze wbrać wymiary, bo to oko to jest oko, ale może inaczej. Najpierw wymiary, pomyślę skąd tutaj się bazować i tak dalej. No coś trzeba będzie pomyśleć, no i później oczami to zobaczyć z daleka, z jednej strony. O, on już powinien być na oko puknięty trochę. No. Z jednej strony, z drugiej, czy to wizualnie, wizualnie wygląda, nie? Ten jest tak, jak powinien być, ten prawy. O. Także te wzmocnienia trójkątne bardzo dużo dają, one już tutaj to nie pęknie. Także polecam. Nawet jak ktoś nowy kupi, żeby te trójkąty tutaj wstawić. No i tutaj taki odbój do hamulca zrobiłem. To znaczy zrobiłem, no założyłem kawałek przewodu gumowego. I to ładnie teraz będzie tutaj się odbijało, nie będzie pukać, nie będzie się wycierać, bo w poprzednim, zanim to doprowadziłem ten podest do ładu, to były dosłownie tak wyrobione od no dziury, takie wgłębienia tutaj do, do prawie no z dwa centymetry też, no wiadomo, przez tyle lat to, ale teraz już się nie będzie wycierać. No, ręczny bardzo ładnie chodzi. O. Bardzo mi się podoba ten układ hamulcowy. Prosty, bardzo dobrze hamulce działają. Na dotyk to dosłownie, bez żadnych pompek, bez, bez cylinderków, bez płynu. O. Dosłownie jak już się tylko tyle naciśnie, już koła praktycznie dęba stają. A jak się fez naciśnie, o, aż się sprężyna będzie uginać, to już nie do ruszenia koło przy hamulcu. Także tak to wygląda. No to jeszcze te sprężyny, ja ładnie to, to jest tymczasowe, ładnie to podoginam. Może znajdę dwie równe, bo tutaj były oczywiście zgnito, wisiały. No i tak, tak to będzie.
Tutaj nie wiem, czy to oryginalnie tak dwa otwory są, czy już nie pamiętam, jak ten zawór pneumatyczny od hamulca był przekręcony, ale to dojdziemy do ładu. No i z tej strony też otwory będą zaspawane, te zostawione z prawej strony. I tu też dałem wzmocnienie z pręta, też bardzo ładnie się trzyma. Tutaj też powzmacniałem, też musiałem dać te pręty, bo, bo nie szło wyklepać do ładu, dość wszystko się po prostu sprężynowało. Tutaj też dałem pręt. Także tutaj jest elegancki błotnik. Trzyma sztywniutko, jak to się mówi. I teraz tak, mamy drugi stopień lewy. Ten jest w gorszym stanie, bo wiadomo, z tej strony się wchodzi. Więcej zawsze błota zostaje i przegnite są. Nie wiem, co ja, ja go po prostu w miarę doprowadzę do ładu, bo nie mam takiej blachy akurat, ale no jak gdzieś kiedyś trafię, to, to zmienię po prostu, nie? Tutaj może coś załatam. Może na górę dam jakąś blachę. No zobaczymy, jak to będzie. Tu też coś sztukowane jest. Nie wiem, czy to jest oryginalnie, ale chyba nie. Muszę sprawdzić. Ta blacha z przodu chyba nie jest oryginalna. No tutaj tak to wygląda. O. Te podesty akurat z tymi błotnikami były tak ładnie tutaj połączone. O. I tutaj te podesty też nie lepiej wyglądały. Też te otwory wszystko tu odtworzyłem, bo tu oczywiście było, praktycznie było wyrąbane wszystko i tutaj gumki podłożone, zrobione, żeby tam błoto, żeby woda nie stała między blachą a tym. Zawsze można umyć, wydmuchać w razie błota. I tu też, z tym jeszcze, o tym jeszcze chyba na filmie nie wspominałem, otwory powierciłem w całym tym profilu, około co dziesięć dwanaście centymetrów. Tutaj na samym dole też jest otwór, żeby woda spływała.
No i już jest minią w środku zapsikane, zakonserwowane, to znaczy zamalowane. Przedtem było kortaninem przed spawaniem. Nie chciałem minią robić, bo to wiadomo się spali, ale później jak po spawaniu, już, po, już, już tutaj spawarki, już spawarką nic nie spawałem, minią ładnie w każdy otwór wszędzie tam zapsiukane jest i później już po malowaniu, po, po, po lakierowaniu będzie wosk wtrysk, wtryśnięty, nie? Wtryśnięty wosk i, i tak to wygląda. No jutro tutaj jeszcze będę to ustawiał docelowo i dorabiał te ceowniki chyba z blachy czy piątki, bo kiedyś miałem, kiedyś pamiętam miałem taki taki ceownik oryginalny, ten, ten wymiar, ale już go chyba gdzieś zużyłem. Także trzeba będzie kombinować. I tutaj też przerobię na śruby, bo te szpilki tutaj były, to te błotniki były luźne. Te wszystkie śruby nie były dokręcone, tam się rdza, woda dostawała i te śruby, te szpilki takie jak ogryzki wyglądają, także tu będzie prze, prze, przełożone na śruby. Konkretne sprężynowe się założy, dokręci i kropelkę nawet kleju do śrub i, i będzie dobrze. Tutaj ten by-, bypass zrobiłem. Znalazłem takie złączki. Trochę ich tu poszło. Nie mam tej rurki, gdzieś też zdobędę to. Z biegiem czasu tutaj zmienię. Już nawet po całkowitym remoncie będę mógł to, to do malowania tylko poklejam, bo tu miałem zaślepione dwie, bo to jest od C trzysta trzydzieści. I po włączeniu pompy, nie ruszając wajchą, już yy, ciśnienie dawało i to miało iść na przelew, to znaczy na rozdzielacz, który był na błotniku w C trzysta trzydzieści. No i już opór stawiało, także trzeba było to. Może w przyszłości się coś założy, może jakiś z tyłu do uparki. To jeszcze zobaczę, w przyszłości się okaże. Także to by było na dzień dzisiejszy na tyle. Także pozdrawiam, cześć.